Cześć! Dziś część druga naszego poradnika Skuteczne blokowanie reklam w internecie. Pokażemy Wam, jak wygrać walkę z niechcianymi i irytującymi reklamami, uporać się ze złośliwym spamem w przeglądarkach takich jak Chrome i Opera. Gwarantujemy, że w kilku prostych kliknięciach pozbędziecie się wszystkich irytujących reklam. Zajmie to maksymalnie kilka minut. Zapraszamy! Najlepszym sposobem na pozbycie się reklam ze stron W W W jest skorzystanie ze specjalnego mechanizmu przeglądarki lub zainstalowanie dodatkowej wtyczki. Taka wtyczka skutecznie blokuje wyświetlanie reklam. W sieci można znaleźć wiele narzędzi, które zwiększą wygodę przeglądania witryn. Polecamy najpopularniejsze, a zarazem najskuteczniejsze narzędzie – AdBlock. Aby uniknąć reklam, musimy zainstalować dodatek AdBlock Plus for Google Chrome, który jest dostępny na stronie Google Chrome. Link znajdziecie w opisie filmiku. W prawym górnym rogu okna, jakie nam wyskoczyło, znajduje się przycisk Dodaj do Chrome. Klikamy w niego. Jak widzicie, wyskoczyło okno, które prosi nas o potwierdzenie tego, że chcemy dodać rozszerzenie. Klikamy w nim Dodaj i gotowe. Złośliwy spam już nie będzie nas nękał. Teraz pokażemy tą sztuczkę w Operze. Zapraszamy do dalszej części naszego filmiku. Aplikacja AdBlock Plus przez długi czas nie była dostępna na przeglądarkę Opera, ale wreszcie jest. Działa ona w analogiczny sposób jak w wymienionych wcześniej przeglądarkach i zapewnia wysoce selektywne traktowanie reklam, nawet na Facebooku czy YouTubie. Jak w przypadku Opery zainstalować aplikację blokującą? Już śpieszę z wyjaśnieniem. Musimy wejść na stronę addons kropka opera kropka com i odnajdujemy aplikację AdBlock Plus. Po prawej stronie mamy opcję Dodaj do Opery. Musimy w nią kliknąć. Jak widzicie, zainstalowanie antyspamowego programu nie jest takie trudne i skomplikowane. Mamy nadzieję, że skorzystacie z naszego poradnika i będziecie z przyjemnością surfować po bezkresnym oceanie sieci bez irytujących reklam. Dziękujemy za uwagę.